Hejka, witam was w kolejnym odcinku z tym razem Rise of Kingdoms. Nie wiem, co teraz się właśnie stało. A, jakieś rozproszenie mgły. O! Epoka żelaza. Sobie ulepszałem tą bazę, żeby mieć epokę właśnie żelaza. Świetne miejsce, można zdobywać złoto. Zbierzemy sobie wszystkie surowce. Mogę sobie zbudować kamieniołomy, kopalnię złota mogę, targowisko mogę, liceum mądrości. Najpierw sobie zbuduję to. No to jednak nie wiem, co to za złoto, ale to będzie złoto. A złoto chyba każdy lubi. Targowisko. To jest 15 sekund. Kurde. Za chwilę będę już miał zbudowane to coś. Teraz zbuduję sobie jakieś tam liceum, targowisko. Co to jest? Odbierz? Nie wiem, o co chodzi. I wolę chyba na razie nie wiedzieć. Nie chcę sobie na razie komplikować. Kurde. Co to jest? Jakiś kult czy co? Farmę sobie postawimy. No okej. Znów jestem w jakimś sojuszu. <laughs> Ponieważ ostatnio dawno nie grałem, to pewnie mnie wyrzucili, a więc jestem teraz w nowym. Okej. Już nie wiem, co to jest. To pewnie jest dla jakichś dobrych graczy, a ja nie jestem zbyt dobry. Nic ciekawego tu nie ma.
O, jakiś prezencik. O, dostałem piłę. Czyli chyba, wydaje mi się, że piła. Piła to na pewno jest tutaj. Nie, nie w magazynie. W akademii. To będzie chyba do szybszego zbierania tego? Nie wiem. Ej. Akademię kliknąłem. Tak, to chyba będzie zwiększona produkcja drewna w tartaku. Tak. Ale chyba, żeby mieć śledzenie, muszę mieć obróbkę. Brakuje mi. Muszę zabrać sobie przedmioty. O, tyle. Okej. Przyspieszę to chyba sobie. Możliwe też, że żeby mieć śledzenie, potrzebuję zrobić jedną rzecz. To znaczy ulepszyć sobie tą akademię. Muszę sobie dać trochę przedmiotów. Gdzieś tyle. Okej. Jakieś nagrody jeszcze tutaj są. Jeszcze są te, o. I skrzyneczka jakaś. Złoto. Nie, gospoda, o tu jest. Otworzymy sobie skrzynki. Aha. Rzeźba Osmana pierwszego. Takie w miarę spoko. Jakieś stara rzeźba gwiezdna i żywności i przyspieszenia. A więc spoko.
Jakieś nagrody. Zmiana cywilizacji. Na razie nie mam zamiaru sobie zmieniać cywilizacji. Ale fajnie, że mam ten przedmiot. Sorry za przerwę, nie dokończyłem, co mówiłem. Może sobie zmienię cywilizację, ale raczej nie teraz. Co to jest? Aha. Mam takie coś? Mogę sobie tego użyć, ale nie. Mogę otworzyć to w sumie. Skrzynia wyrównawcza. Jakieś przyspieszenia. Takie średnie. Ale ponieważ mam kilka kluczyków, to sobie pójdziemy do gospody. Jakieś rzeźby. Surowce głównie. O! Smoczy lansjer. Wszechstronny, mobilny i kawaleria. <laughs> Takie nie najgorsze, ale też nie najlepsze. Jeszcze dwie złote skrzynie mamy. Oświetlająca rzeźba gwiezdna. Jeszcze jedna. Może jakiś dowódca będzie. Nie. Jakieś rzeźby. Punkty. To było taki ten. A więc sobie zrobimy tak. I tak. Okej, i teraz mamy kolejną tą skrzyneczkę. Żywność, drewno, kamień, złoto. Wszystkie spoko rzeczy. Jeszcze przyspieszacze budowy. Dowódca. A ten dowódca śmieszny. Nie, nie będę używał wszystkiego, czego mam na niego. To był dobry dowódca, ale jednak to był mój pierwszy dowódca, który nie był jakoś bardzo silny. Tym bardziej, że ten jest do podbojów.
I mam w ogóle na nim 3 gwiazdki już. Są tu takie śmieszne te. Jest też ta. Ją lubię, ponieważ w miarę samej jej nie używam jakoś do walki. Ale jak na przykład jak jest tutaj takie coś, gdzie to jest, na przykład taka farma, to żeby zebrać, muszę wysłać swoje jednostki, a gdy ją wyślę, to zdobędę więcej surowców, ponieważ ona ma do zbiorów chyba, tak? Tak, jest do zbiorów. Tamara Królowa Gruzji. Kampania. W kampanii kamiony z... Kamiony? Kaniony chyba z mroku. Aha, czemu ja klikałem odśwież? Nie wiem. Wydaje mi się, że na tym chyba... Zrobimy jeszcze jedną misję. Formacja wroga. Bułka z masłem. Ciężkość to bułka z masłem. No po prostu atakujemy. Nie było jakimś problemem. To była faktycznie bułka z masłem. A jeszcze zrobimy to, bo to będzie już trochę cięższe. O nie. Tak, wyjdziemy se. Bo chciałem zrobić takie coś. Tak. Potwierdź. Zrobimy tak i tak. To już jest łeb w łeb. Ponieważ mam mojego dowódcę, nie boję się na razie jakoś bardzo konfrontacji.
Nie no. Nawet mi problemu nie sprawiło. Mongołowie drobnostka. Aha, chodzi, że z Mongolii. Jakiś sklepik tu jest. Punkty są. Jeszcze jest jakaś baba. A w sumie dzisiaj będzie trochę dłuższy. Albo nie, jednak kończymy. Ponieważ jeszcze muszę coś zrobić. To ja się z wami żegnam. Jeśli wam się spodobało, to możecie zostawić subskrypcję. Tyle w sumie. To pa.